Kazik nie wystąpi z Kultem. Co z biletami? Jest oświadczenie. Kazik trafił do szpitala i nie pojawi się na scenie podczas piątkowego koncertu Kultu na Teneryfie. Na kilka godzin przed występem organizator wydarzenia wydał oświadczenie. Tomasz Likus przekazał w nim informacje dotyczące zwrotu pieniędzy za bilety. W czwartkowe popołudnie media obiegła smutna wiadomość, że Kazik Staszewski trafił do szpitala. Lider Kultu opublikował wstrząsający wpis na Facebooku, w którym wyznał, że z jego zdrowiem jest bardzo źle. Źle wykonano mi zabieg usunięcie wyrostka. Zostawili jakiś farfocel na końcu. Leżę na ojomie w szpitalu na Teneryfie z rozpoznaniem ropowicy. Zaczął czwartkowy wpis Kazik Staszewski, pisownia oryginalna, przypis redakcji. Zostaje zatrzymany w szpitalu na SOR-Z. Sprawa jest poważniejsza. Mówią coś o sepsie, dodał artysta. Kazik Staszewski, w nocy bliski końca drogi byłem. W następnym poście zawarł słowa, które wielu wręcz przeraziły. Po serii badań doktory powiedzieli, że dziś w nocy bliski końca drogi byłem. I na podobną akcję jak tatuś. Pewnie będę mnie kroić. Stwierdził, a wieczorem napisał, że w szpitalu zostanie na pewno kilka dni. Problemy zaczęły się po nieudanej operacji wyrostka robaczkowego sprzed lat, a stan muzyka w ostatnich dniach zaczął się na tyle pogarszać, że konieczna była hospitalizacja. Dziś wiadomo już, że artysta czeka na zabieg i nie wystąpi podczas koncertu zaplanowanego na 5 grudnia. Co z koncertem Kultu na Teneryfie? Organizator wydał oświadczenie. Wpis Kazika poruszył setki fanów, którzy natychmiast ruszyli z wyrazami wsparcia. Część z nich liczyła, że zobaczy go na scenie podczas zaplanowanego na 5 grudnia koncertu na Teneryfie. W czwartek Kult wydał oficjalne oświadczenie, w którym poinformował, że koncert się odbędzie, ale bez udziału wokalisty. Mając na uwadze plany i zaangażowanie blisko 2000 osób, które poświęciły swój czas i pieniądze, żeby być tu teraz z nami, postanowiliśmy podjąć wyzwanie i zagrać jutro normalny, pełny koncert, choć bez naszego lidera, ogłosili członkowie Kultu na Facebooku.
Następnego dnia, na kilka godzin przed koncertem, zespół udostępnił na swoim oficjalnym koncie na Facebooku oświadczenie Tomasza Likusa, który przekazał informacje dotyczące ewentualnych zwrotów biletów. Szanowni Państwo, w związku z pojawiającymi się pytaniami dotyczącymi zwrotów za bilety na koncert Kult w Hard Rock Hotel, który odbędzie się 5 grudnia, informujemy, że osoby, dla których nieobecność Kazika jest nie do zaakceptowania i z tego powodu pragną zwrotu pieniędzy za bilet, prosimy o zgłoszenie się do box office dziś, to jest w dniu koncertu, od godziny 17. Dziękujemy za zrozumienie, można przeczytać w poście organizatora koncertu Kultu na Teneryfie. Niektórym fanom trudno wyobrazić sobie występ Kultu bez Kazika, ale życie pisze różne scenariusze. Jak udało się nam ustalić, zamiast niego na scenie ma pojawić się jego syn, Jan Staszewski.